O 16 w TVN Style. Jak reagujemy, będąc świadkami niecodziennej sytuacji na ulicy?
Czy jesteśmy tolerancyjni?
Zdziwiło mnie to.
Ja nie mam z tym żadnego problemu.
Tylko toleruję mężczyznę i kobietę.
Zobaczcie, jak szokująca potrafi być rzeczywistość.
Dziecko jest pod opieką osoby pod wpływem alkoholu.
Bartek Dajnowski sprawdzi, jacy i jakie jesteśmy. Miejska dżungla. W poniedziałek o 22:50 w TVN Style.
Przyjmując pod opiekę dziecko, u którego wyczerpano już wszystkie możliwości leczenia, skupiamy się na umożliwieniu mu godnego odchodzenia. Walczymy z bólem, dusznością i innymi objawami, które towarzyszą chorobie.
Przekaż 1,5% podatku. Lubelskie Hospicjum dla Dzieci imienia Małego Księcia.
Wracamy do Warszawy na finał gwiazdorskiego.